Witajcie, witajcie, gramy w co chcemy, Empire Earth 3, jak pamiętacie, zapewne mamy już trzy prowincje, dwie ustawione na naukową, jedna wojskowa. Do zdobycia Egipt oraz Syberia. Zaczniemy od Syberii, jako że tu są trzy plemiona, może to potrwać ciutkę dłużej. Poza tym tu jest wyższy współczynnik handlowy, z tego względu będę chciał się na tym skupić. Oczywiście będę jak najszybciej chciał podążyć do przejścia w czasy średniowieczne. Mam jeszcze chwilę na to, w sumie nadal jesteśmy jeszcze w czasach przed naszą erą, co ułatwia znacząco jakikolwiek rozwój. Mamy bazar. Tak jak pamiętacie, rozwijamy to natychmiastowo. Znaleźć trzeba teraz magazyn. Miejsce na fortecę. Myślę, że będzie dobre, choćby gdzieś tu. A nie, to nie. Wróć. Dobra. Wy się przemieśćcie.
My axe is my will. I am like camel fat, loud and dangerous.
Jesteśmy przy samej krawędzi. Mamy już bazar zbudowany. Zaraz przy samym centrum miasta. Przyda się od razu zwiadowca, jeszcze jedna forteca. A już, dobra. Wiem spokojnie, jak mam się rozwijać. Magazyn spokojnie powinien być gdzieś tu.
Ready to sever. We go to battle.
O, dokładnie. Mamy miejsce na magazyn, mamy fortecę. Mamy też od razu sąsiadów. Mam nadzieję, że przyjaźnie nastawionych. Nie dowiem się, dopóki nie wyślę tam zwiadowcy.
When the gods take us, we shall rest. Keep my eyes from bending under the weight.
Syberia jest ogółem bardzo ciekawą mapą i głównie problem jej stanowi wielkość.
Sleep is for children.
Jest ogromna. Co więcej, jest to takiej półkole. Oni mnie chyba nie lubią.
Where others Just gave me a serious wake-up call.
Oni mnie na pewno nie lubią. Czyli będziemy musieli się im przypodobać jakoś. Dobra. Ale na razie się zabunkrujemy.
Thank you, Master.
Rozwiniemy od razu naszych procarzy i
Born from stone, I fight with stone.
Ready to sever.
tych. Jeszcze mogą przyjść stamtąd. Mam nadzieję, że nie przyjdą, ale w razie czego jeszcze postawię jedną fortecę w zabezpieczeniu.
Let it begin.
Dobra, przydadzą się w takim razie koszary i stajnia. Może jeszcze dok. W sumie możemy tutaj wybudować dok. Może się to w tej chwili nawet przydać. Wspomoże nam to rozwój w zdobywaniu surowców. O właśnie, łucznicy już nas atakują,
Thank you, Master.
więc trzeba ich troszeczkę tutaj.
My reward is to fight.
Najgorszy jest ich zasięg, tak?
Yes.
Mają bardzo duży zasięg i
Let it begin. My reward is to fight.
najważniejsze jest teraz
All armies will succumb to me.
wybronić naszą wioskę tym, co mamy. A że niewiele mamy, to może się okazać to problemem. Mam nadzieję, że nie. Mamy stajnie, mamy koszary.
My aim is true, as is my heart. If you ate your tabbouleh, you would be strong too. I am a good fighter. Ask my sister.
Bardzo mocno mnie tutaj przeharaszowali po moich skromnych wojskach.
My aim is true, as is my heart.
Ale ostatecznie i tak wychodzę na plus. Dobra, mamy dok, na razie nie będziemy z tego korzystać. Potrzebuję w takim razie kilku wozów bojowych. Może być z 6. Dobra, wyładuj.
It's a good day to fight.
I wyeliminuj łuczników. Łucznicy mają ogromny zasięg, mają dużo większy zasięg niż moje fortece, co sprawia, że
We strike like a blade! Born from stone, I fight with stone.
bardzo szybko wykańczają moich
My arm shall never grow weary.
rola silna przeciw antykawalerzystom.
Time for action!
No flying things will get past me.
Dobra, mamy dodatkowego
Your expert awaits.
tego.
Which of course is me.
Potrzebujemy coś, co stanowi doskonałą jednostkę przeciwko podstawowej piechocie. W tym przypadku będą to rydwany z kosami.
I and three donkeys are ready. Ignore that fool.
Łucznik w rydwanie.
May the wind propel us, and the gods preserve us.
Panowie, trzymać tutaj szyk.
Greetings. Salutations.
Rydwan z kosami, wzmocnienie.
None shall survive.
Właśnie. O to chodzi, żeby sami podeszli.
The death chariot is on the move.
Forteca za szybko nie padnie. Na szczęście. Rola słaba przeciwko antykawalerzystom tylko, więc jest ok. Ci są słabi przeciwko piechocie walczącej na
They dare attack my chariot?
krótki dystans. No dobra.
Greetings. Salutations.
Będą chcieli nas zasypać łucznikami i wykończyć
Greetings. Salutations. Death to them all!
nasze fortece.
And their grandmothers.
A ja nie mogę na to pozwolić. To jest podstawowa sprawa.
May the wind propel us, and the gods preserve us.
I skoro się już udało mi wybronić,
May the wind propel us, and the gods preserve us.
to mogę zacząć. Aha, Kubu już mnie też nie lubią. Nie pokazuj tego okna. Trochę was zbustuję. Oni nadal mnie nienawidzą. Dobra. Tu już mam sojusz. Został mi teraz kwestia rubu. Wybuduję sobie w takim razie dok. Bardzo się cieszę, że
Your viper and his teeth are ready.
tak niewielkim kosztem udało się zdobyć gliniane słoje.
The death chariot is on the move.
Dok. Jestem ładnie zabunkrowany. Aha. I teraz potrzebuję 3 łodzie.
Im oddać, a wybuduję 4. Plus jeszcze robotnika. Robotnik będzie dodawał nam złoto.
I can sail on any sea with my eyes closed.
Nie będę potrzebował ulepszonej konstrukcji tej jednostki. Przynajmniej raczej nie potrzebuję oddać 3 statki.
I will dance upon their bleeding head.
Gladiatorzy. Oddaj wybrane jednostki. I
Arr, I'm the greatest thief who ever sailed.
jeszcze jedna, tak. I dzięki temu mamy już wszystkie 3 plemiona. Kubu, Rishikabi. To jest Rishikabi. Tu jest Kubu. Kubu są... Tu jest ogółem morze. Można przepłynąć. Nie mam zamiaru jednak ich atakować, tak jak mówiłem.
Your one-eyed eaglet awaits his orders.
Po prostu się tu zabunkruję i pozdobywam ich uznanie. Zaczniemy od Kubu, ponieważ są trochę dalej. Zobaczmy. Dobra. Tych już mam z głowy. I tych automatem moja propozycja została odrzucona przez Kubu. No dobra, teraz tylko muszę zmaksować z nimi stosunki i będzie po wszystkim. To właściwie nie będzie jakoś specjalnie trudne. Dosłownie za chwilę powinienem mieć wystarczające surowce ku temu, by tego dokonać.
Your expert awaits, which of course is me.
Jeszcze tu gdzieś powinny być rybki zaraz.
I can sail on any sea with my eyes closed. The faster I go, the sooner I'll be slipping in their blood.
O, mamy łowisko.
<laughs>
Dodatkowe źródło dochodu. Widzimy wszystkie jednostki.
A kipper's worth for a shark.
Sympatia, sympatia. Sojusz możliwy do złamania. Nie, nie będziemy łamać żadnego sojuszu. Każdą zdobytą jednostkę po prostu będziemy kolejno oddawać. I tak w krótkim czasie zdobywamy
The faster I go, the sooner I'll be slipping in their blood. <laughs> Ha ha!
nasze kolejne prowincje. <clears throat> Ogółem naprawdę nie ma sensu się tutaj bawić. Jak ktoś chce, to oczywiście może po prostu jak na tyrana przystało najechać, zniszczyć, spalić wszystkie wioski. Ale mnie to osobiście nie bawi. Dość będę miał zabawy walcząc z głównymi przeciwnikami. O czym za chwileczkę powiem, jak wrócimy do mapy głównej, co powinno nastąpić już niebawem. Dobra. Jedni już są mi wierni. I jeszcze zostało dwóch. Na bieżąco dodaję. Oczywiście mógłbym na przykład w tej chwili złamać sojusz z Rikashi i wtedy byśmy najeżdżali ich z naszymi sojusznikami, tylko jednak mieć dwóch sojuszników, a trzech w razie jak ataku, to jest stanowcza różnica i po prostu nie chciałbym tak stracić niepotrzebnie sojuszników. Wygrałeś bitwę. Prowincja twoja. No. Krótko zwięźle i na temat, za dużo się nie dzieje. Troszeczkę sobie chłopaki tam powalczyli. Powybijali się. Ale słusznie po delikatnej daninie dali się przekonać. No więc tak, została nam tutaj jeszcze jedna prowincja do zdobycia w tej rundzie. Jest 2000 przed naszą erą. I jak widzicie, mamy tutaj gracza fioletowego. I Z nimi dopiero będziemy toczyć wojny, z nimi dopiero będziemy walczyć. Właściciel Klaudiusz niejaki. Tutaj mamy jakiegoś zielonego gracza. Sun Liang. To zapewne jest prowincja w armii Dalekiego Wschodu. A ci są w sumie oni cholera wie kim są. <laughs> Nieważne. Będę chciał podbić całą Europę i całą Afrykę w miarę szybko. Rozwinąć się tutaj ze starożytności na średniowiecze. Potrzebuję 6 punktów naukowych. Po tej turze będę miał ich 5, czyli będę potrzebował jeszcze jednej tury do tego, żeby ostatecznie przejść na średniowiecze. Mamy Syberię na własność i w następnym odcinku zajmiemy się Egiptem. Do usłyszenia w następnym Gramy w co chcemy Empire Earth 3.